Witam na moim kanale Tarot moimi oczami. Kochani, zbliża się już grudzień, więc pora zajrzeć w te energie grudniowe 2023 roku. Jak zawsze, kochani, za <clears throat> pośrednictwem kart Tarota oraz kart wyroczni, tutaj w tym przypadku przy użyciu właśnie rozkładu Krzyża Celtyckiego, zobaczymy sobie właśnie, w jakich tutaj będziecie Państwo energiach. Jak zawsze zaczynam od barana, od znaku. Tutaj także witam wszystkich Państwa spod znaku barana tutaj na tym rozkładzie, na tym czytaniu. Ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i aby sobie nie brać wszystkiego. Są to pewne prognozy. Kochani, tutaj te czytania, podchodźmy tutaj jak być może do rozrywki. To nie są spersonalizowane te czytania. Jeżeli jesteście zainteresowani tutaj indywidualnym czytaniem, prywatnym, to zapraszam na mojego maila, pytania. Możecie Państwo zadawać jedno pytanie 15 zł. Ja tutaj pozbieram te, jeżeli mi się uzbiera większość pytań, to zrobię takie nagrania, może w formie live'u, albo po prostu będę odpowiadać tutaj, stawiając te karty właśnie poprzez Państwa zadawanie pytań na mojego maila. Będą odpowiedzi nagrywane, jeżeli będziecie mieli takie życzenia, kochani. Także to tyle tutaj wstępem tego czytania, ale już lećmy do tej prognozy grudniowej, ogólnej dla zodiakalnych baranów. Popatrzmy, w jakiej będziecie, co się może wydarzyć, prawda? Co tam będziecie sobie myśleli, jak będziecie szli i ta najbliższa <clears throat> przyszłość u Państwa. Ale zobaczmy też tutaj z przełożenia, jak tarot będzie chciał zasugerować, co tu może mieć jak gdyby to podłoże do pewnych wydarzeń zajść w tym czasie. Popatrzmy zatem. No wydaje mi się, że Wy będziecie, wy zodiakalne Barany, będziecie szukali pewnych rozwiązań, aby ominąć tutaj biedę. Być może będziecie się udawać za pracą, żeby polepszyć sobie tutaj ogólnie swoje finanse. To z przełożenia, czyli być może będziecie chcieli wyruszyć w podróż, być może też i zagraniczną, ale popatrzmy, w jakiej będziecie energii. Ogólnie powiedziałabym, że dużo imprez. No grudzień to jest czas świąt, prawda, i Sylwester, także koniec roku. Być może tutaj też będziecie w takiej energii, ale powiedziałabym, że będziecie tutaj ostro stawiać na siebie. Tam jak z przełożenia wyszło właśnie, żeby ominąć pewne straty, zarobić, <clears throat> wejść w jakieś układy z kimś, ale żeby to nie było słomianym zapałem dla Was, zodiakalne barany. Jak będziecie szli? Ogólnie powiedziałabym, będzie Was energia rozpierała. Karta Słońca jest to bardzo dobra karta w tarocie. Wydaje mi się, że czas, będziecie odnosić takie wrażenie, jak gdyby ten czas Wam sprzyjał. Co będziecie mieć w głowie, o czym będziecie myśleć? Albo możliwość wyborów, albo będziecie troszeczkę też rozkojarzeni. Tutaj troszeczkę uważajcie, bo karta siódemki denarów jest pewną taką kartą zmyłki. Ona tutaj może Was za bardzo rozpraszać, także to, bo to w głowie, Wasze myśli będą gdzieś tak błądzić. Pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i ono tutaj może dotyczyć wszystkiego, czy Waszej sfery zawodowej, czy kontaktów prywatnych, partnerskich, to już musicie sobie tutaj, drodzy Państwo, dopasować, czego to będzie bardziej dotyczyć. Zobaczmy, co zostawiacie za sobą. Odchodzicie od czegoś, rezygnujecie z czegoś, czyli po prostu ósemka kielichów, ona się pokazuje tutaj, jak gdyby wreszcie chcecie iść drogą sukcesu, ponieważ karta Słońca, tak jak Wy będziecie podążać, prawda, w grudniu, gdzie energie będą, będziecie mieć takie wrażenie, że te energie są sprzyjające i tak też będziecie się czuć i kierować. Ale tutaj wydaje mi się, że już pewne rzeczy żeście sobie przemyśleli, poukładaliście, chociaż może nie do końca, bo na przyszłości jest ta ósemka kielichów, a w głowie jednak jest ta siódemka kielichów, prawda? Czyli pewne wybory, pewne możliwości, jak tu, z którego tu kielicha zaczerpnąć. No właśnie, i proszę zobaczyć, to co z przełożenia na przyszłość trójka buław, czyli robienie interesów, wyruszenie w podróż, kontakty, pójście naprzód, realizacja zamierzeń. No, ogólnie fajnie. A teraz jak Wy będziecie, Wasza energia ta wewnętrzna. Sprawy domowe, czwórka buław. Jeżeli nie sprawy domowe, rodziny, małżeńskie, to być może w grupie, tam gdzie będziecie <clears throat> się realizowali, czy zawodowo, czy po prostu tutaj, no nie wiem, będziecie się dobrze czuć, prawda, bo trójka kielichów to jest też ogólnie karta, gdzie wchodzimy w towarzystwo, pracujemy z ludźmi, jest nam dobrze i tutaj też będziecie odbierać, albo to będzie po prostu, no, będziecie świętować, będzie jakaś uroczystość rodzinna, też coś takiego może być. To, co idzie z otoczenia. Karta Rydwan. Kochani, zapewne będziecie się przemieszczać, z czymś ruszycie. Energie zewnętrzne będą Wam tutaj bardzo, powiedziałabym, sprzyjać. Rydwan to jest pójście naprzód, to jest ruszenie, to jest przemieszczanie, to jest też, kochani, powiedziałabym, pokonanie pewnych trudności życiowych, czyli tutaj no, ta piątka denarów z przełożenia, która się pokazała na początku, to może wreszcie tutaj no, sukces będzie Wam sprzyjał. Ale zobaczmy Wasze nadzieje. Karta wisielca, obawy, karta pustelnika. O, to są karty, powiedziałabym, takie bierności, wycofania się, nadzieja, wisielec. No, powiedziałabym, że macie tutaj, wiążecie nadzieję, że nie będzie żadnych opóźnień, że może jednak no te wasze tutaj plany, założenia, one się spełnią, prawda? Ale tak jak gdyby odnoszę takie wrażenie, że grudzień będzie dla Was takim miesiącem pewnych przewartościowań. Tu wyciągniecie wnioski, ponieważ w obawach macie tego pustelnika, prawda, że też będziecie się obawiać, że może zostaniecie sami w pewnych kwestiach, że tutaj będziecie musieli sobie sami radzić, ale kochani, zobaczmy, jak tutaj karta wynikowa, dziesiątka denarów. Bardzo dobra karta. Mogą być to sprawy rodzinne, mogą być to sprawy związane z finansami, ale karta wynikowa Dziesiątka denarów to jest bardzo dobra. Tutaj być może rzeczywiście szykuje Wam się dobry zarobek, udane działania, pewne kontrakty, także i czy wyjazdy zagraniczne, czy tutaj delegacje dla wszystkich tych, którzy pracują za granicą i mają jakieś pewne nadzieje tutaj, że chcą podjąć takie działania, prawda? To tutaj wszystko się poukłada. Tło czytania: rycerz buław, król kielichów, as mieczy i zmiany. No szykują Wam się zmiany i to, kochani, na lepsze. Na lepsze ogarniecie, ale nie dąsajcie się, nie fochajcie się, prawda? Tu trzeba będzie podjąć pewną decyzję, pójść za swoimi marzeniami, prawda? No i poczujecie się spełnieni emocjonalnie. Jeżeli tutaj nie chodzi o sprawy zawodowe, to chodzi tutaj o sprawy rodzinne, te partnerskie. Być może będziecie się czegoś obawiali, ale w konsekwencji powiedziałabym, że wszystko dobrze się skończy, dobrze wszystko się tutaj poukłada dla zodiakalnych baranów <clears throat> na czas grudnia 2023 roku. Kochani, zobaczmy tutaj kartami księżycologia, karty wyroczni, jak podejść do danego tematu, który będzie Was bardzo absorbował właśnie w grudniu tego roku. Może tutaj te karty coś Wam pomogą, dadzą Wam tutaj pewne wskazówki. Także jak podejść, jak zodiakalne barany mają podejść do pewnych Waszych tematów, z którymi będziecie się zderzać. Twoje marzenia wymagają praktycznego planu. No właśnie, marzenia bądź praktyczny, bo osiągniesz wiele. Ale Wam odczytam. Jest to pełnia księżyca w byku. Kiedykolwiek ta karta się pojawia, to jednak są to, a jeśli panuje tutaj inny znak na niebie, to i tak ta karta daje Państwu tutaj wskazówki. Więc pełnia księżyca w byku, już Państwu odczytam. <clears throat> Twoje marzenia wymagają praktycznego planu. Pełnia księżyca w byku. Kochani, czasem musisz użyć nieco magii, a czasem lepiej sprawdza się bycie praktycznym, a jeszcze kiedy indziej musisz znaleźć złoty środek między jednym a drugim. Ta karta sugeruje, że to właśnie ten ostatni przypadek. Musisz skorzystać z praw przyciągania lub przywabić do siebie to, czego pragniesz, wyobrażając sobie, oczekując i witając to. Ale powinieneś zrównoważyć ich użycie poprzez praktyczne działania przybliżające cię do twojego celu. Tu nie chodzi o to, by popatrzeć na spadającą gwiazdę i wypowiedzieć życzenia, a potem mieć nadzieję, że się spełni. Konieczne jest sporządzenie solidnego planu, który krok po kroku pomoże Ci spełniać marzenia. Nie daj się rozproszyć. Ja mówiłam, to są iluzje. Nie bądź, bądź praktyczny, konkretny. Zadbaj o swoje interesy. Tutaj ta dziewiątka denarów, ona Ci w tym pomoże, nie przeszkodzi. Zadbaj o siebie. Jeśli prosisz o pieniądze, to karta zapowiada zmianę. Tam z przełożenia wyszło. Piątka, prawda, denarów, czyli jak ominąć biedę, jak wyruszyć w tą podróż, prawda, być może za pracą, za chlebem, prawda. Jeśli prosisz o pieniądze, ta karta zapowiada zmianę Twojego finansowego losu. Zależy ona od działań, które podjąłeś w przeszłości, a także od tego, czego oczekujesz i tym samym przyciągasz do siebie. No właśnie, odchodzisz od czegoś, zostawiasz już na przeszłości to, co Ci nie służy, prawda? Pewne powroty, odejścia, czyli miotanie się, takie chodzenie, niezdecydowanie się. Tutaj już wydaje mi się, że sobie, ale jeszcze gdzieś w tych zakamarkach umysłu zostają, prawda? Ale to jest też możliwość wyborów. Zapisz 10 dotyczących Cię rzeczy, o których wiesz, że są wspaniałe. Dodatkowe znaczenia tej karty, kochani, to wytłumaczeniem sytuacji, w jakiej się obecnie znajdujesz, może być lenistwo. No właśnie, to w głowie myślenie, a to, takie, czyli to są takie te rozpraszacze. Jeśli tak faktycznie jest, zmień to i zapanuj nad nią. Pościg za pieniędzmi nie przynosi efektów. Powinieneś gonić za marzeniem. Zazdrość i zawiść tworzą negatywną energię i przyciągają negatywne rzeczy. No właśnie. Powinieneś więcej ćwiczyć. Kochani, taki przekaz, czyli tak, medytacja, wyciszenie się. Spójrz zupełnie na coś z innej perspektywy. Zapewne coś sobie tutaj przewartościujesz w tym czasie. Ale popatrzmy jeszcze tutaj, jak zaopiekować się, jak podejść z miłością do siebie, jaka tutaj karty anielskie dla zodiakalnego baranka na czas grudnia 2023 roku.
Możliwości. Pięknie. Uwolnij się od przeszłości, kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. A co mówiłam? Uwalniasz się, zostawiasz to już, prawda? Piękne perspektywy i w konsekwencji dziesiątka denarów. Możliwości. Działaj, nie zastanawiaj się, tylko podejdź do tego mądrze i z głową. Kochani, dziękuję pięknie, pozdrawiam Was i przede wszystkim życzę Wam wszystkiego pięknego na święta czy na nowy rok, ale zapewne jeszcze się tutaj spotkamy, kochani, w grudniu. Także pozdrawiam serdecznie i jeżeli będziecie mieli tutaj zapytania, to pod filmikiem znajdziecie moje namiary, maila czy numer telefonu, jeżeli będziecie chcieli tutaj te pytania już osobiste zadawać. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję pięknie za poświęcony czas. No i co? Do kolejnego usłyszenia. Dziękuję pięknie, pozdrawiam.